Witajcie kochani. Znów, że tak powiem, z terenu, nie z garażu. Jesteśmy dzisiaj na Retro Motor Show w Poznaniu. No moje oko razu przykuł taki pojazd, jeśli tutaj kogoś prywatny chyba nie jest na sprzedaż, bo tu dookoła mamy samochody, które można kupić. Bardzo fajnie odrestaurowany gaz. Ciekawe, czy znajdziemy jakieś Willysy, może będą, może nie. Na pewno pokażemy Wam wiele ciekawych tutaj pozycji samochodowych z całego świata, z różnych epok. Także zapraszamy Was, ja, Dawid z Tomkiem, na taką wycieczkę.
Ja bardziej zapraszam.
Tak?
<laughs>
<laughs> Dobra, wchodzimy. Tutaj Tomek, żeby to widzę ten wejście. Tomek, ale powiem jedno. Fajny samochód, ale bym się tu chyba nie zmieścił.
Morgan.
No, w maluchu chyba więcej miejsca. Ale robi wrażenie.
Ale te zdjęcie byś zrobił jeszcze.
Zrobię, ale
Wśród najbardziej pięknych samochodów błyszczących mi się najbardziej podobają te tutaj, te złomy. Zobacz, jak to wygląda, wiesz, to. Tamte są już porobione, te można zrobić. Ten rower tutaj chyba stał w krzakach, nie wiem ile lat. Najbardziej klimatyczne chyba stanowisko.
jeszcze wszystkich nie widziałeś.
Ale wiesz, tu jest rdza.
Dawid, kupujesz Isettę?
67 tysięcy w takim stanie, czyli widać, że ona już jest taka wstępnie po jakiejś tam renowacji. No, szpachel wystaje tu i ówdzie. Na zdjęciu jest pokazane, że on ma tu chyba większość części. Ale to wymaga jeszcze naprawdę dużo pracy, nie? Bo tu jeszcze jest zdjęcie właściciela, 67 tysięcy, Środa Wielkopolska. No kochani, targi dla nas dotarły do końca. Tak naprawdę wielki sztos. Tyle samochodów, tak pięknych, tak starych i świetnie odrestaurowanych, to chyba dawno przynajmniej ja nie widziałem. Jeżeli ktoś, praktycznie wszystkie chyba marki stare, także no naprawdę trzeba to przyjechać i zobaczyć. Czego mi zabrakło, no tego co chyba my robimy, no niestety Willysa czy Forda GPW nie było ani jednego. Bardzo mało militarnych starych pojazdów, to tak naprawdę kilka. Zabrakło też mi tego takich jakby samych wystawców, bardziej pasjonatów od strony takich garażowców, że tak powiem, samochodów pokazanych, jak są robione, czy są w trakcie pracy, żeby bardziej można było porozmawiać, jak to jest robione, jak ktoś dochodził tak amatorsko do tego. No ale też się nie ma co może co dziwić, bo są to targi praktycznie dla firm, większość wystawców, no to jakieś automobil kluby, firmy, które się zajmują odrestaurowaniem, już profesjonalnym, więc po prostu wystawiają swoje prace, które są naprawdę na wysokim poziomie. No, ja bym bardziej chętnie pooglądał coś bardziej jakby z działu tego militarnego, bo to mnie po prostu prywatnie interesuje, ale targi jak no, oko można pocieszyć naprawdę bardzo. Nogi bolą, kręgosłup nawet mnie boli, także to chyba udane targi <laughs> pod tym kątem. Także co? Chyba za rok. Może kolejny raz się tutaj pojawimy.